Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest profesor Wojciech Strzyżewski, rektor Uniwersytetu Zielonogórskiego. Dzień dobry.
Witam.
Pierwszego września rozpoczęła się druga pana kadencja na stanowisku rektora Zielonogórskiej Uczelni. Zapowiedział pan zmiany w funkcjonowaniu uczelni. Będzie mniej prorektorów, mniej wydziałów. To z oszczędności?
Też, oczywiście, ale dlatego, żeby dostosować funkcjonowanie uczelni no, do wymogów i naukowych, i dydaktycznych.
To znaczy, co dokładnie się zmieni?
Będzie czter- czworo prorektorów zamiast sześciu. Połączyłem funkcjonowanie prorektora do spraw studenckich z prorektorem do spraw kształcenia, no bo są to bardzo ze sobą związane kwestie i połączyłem również funkcjonowanie prorektora do spraw gospodarki z nauką i współpracą międzynarodową.
I co ma usprawnić? Czy
No myślę, że tak. Zobaczymy, jak to będzie w trakcie kadencji, ale takie było założenie. Również taką dla studentów, dla pracowników bardziej widoczną zmianą będzie zmniejszona liczba wydziałów. Zamiast dwunastu będzie tylko siedem wydziałów. Zaproponowaliśmy, aby były to tak zwane wydziały dziedzinowe, dziedziny nauki, które łączą w sobie dyscypliny. To nie, nie wdając się w szczegóły, na przykład mamy Wydział Nauk Humanistycznych, w którym wchodzi historia, filologię, czyli dyscypliny humanistyczne i tych wydziałów będzie siedem. Myślę, że dla studiujących będzie to ułatwienie, bo na przykład w przypadku Wydziału Inżyniersko-Technicznego, bo tak się to będzie nazywało, dotychczasowy Wydział Budownictwa Elektryczny, Mechaniczny, będzie miał pełną ofertę wszystkich kierunków technicznych, tak? Czyli będzie można sobie przejrzeć, zobaczyć, jakie kierunki techniczne, inżynierskie będzie oferował, czy oferuje dany wydział. Więc myślę, że będzie to dość istotne ułatwienie.
w mediach przewija się temat, że coraz mniej ludzi zainteresowanych jest w ogóle studiowaniem i ewentualnie zdobyciem tytułu magistra. Czy to jest...
To prawda, to znaczy trzeba by było rozdzielić te dwie, dwie kwestie. Rzeczywiście znacznie mniej, chociaż w tym roku właściwie nie odczuliśmy, bo, bo około trzy i pół tysiąca, czyli mniej więcej tyle samo, co, co, co od lat przyjęliśmy nowych studentów, ale rzeczywiście jest istotny problem ze studiami tak zwanymi drugimi, drugiego stopnia, tak? Czyli e, młodzi ludzie kończą studia inżynierskie, strzelam, informatyka.
I to wystarczy, <laughs> tak?
Tak, tak. I to już w trakcie studiów mają zatrudnienie, więc uważają, że na razie na tym inżynierze e, poprzestaną, w przyszłości zrobią magistra inżyniera. Nie zawsze się to sprawdza, to tak e, mówiąc do młodych ludzi, więc lepiej od razu zostać tym magistrem.
Ale to jest taki amerykański model, bo tam z reguły jest tak właśnie, że robi się licencjat, a później po jakimś przerwie, poświęconej pracy, robi się dalsze studia.
Tak, tak. To jest właśnie taki wzór zachodni czy amerykański, chociaż na przykład niektóre zawody wymagają magistra, tak? Czyli żeby zostać nauczycielem i posiadać pełne uprawnienie do kształcenia, do uczenia, no trzeba mieć i licencjat, i magisterium z danego kierunku.
A jak ustalacie, co będzie ewentualnie na topie w perspektywie? Bo jeżeli uczelnia chce się rozwijać, to musi od, jakby kierować te swoje umiejętności.
No to jest niesłychanie trudna e, sprawa, bowiem no, e, niekiedy zdarza się, że kierunek, który uważamy, że właściwie no, w przyszłości powinien być zlikwidowany, nagle cieszy się olbrzymim zainteresowaniem. Na pewno wszystkie kierunki, które mówiąc najogólniej mają poprawić jakość życia naszego, się cieszą dużą popularnością. Czyli nie tylko tutaj mówię takich czysto lekarskim, pielęgniarstwo, fizjoterapia, ale również niektóre kierunki pedagogiczne, niektóre kierunki humanistyczne. Więc myślę, że no jest, jest zagadką co roku dla władz uczelni, dla wielu uczelni, który z kierunków, oprócz tych, które zawsze się cieszą zainteresowaniem, czyli to można w ciemno powiedzieć, że kierunek lekarski, informatyka, filologia angielska i jeszcze kilka tych kierunków ekonomicznych, na przykład logistyka, będą się cieszyły dużym zainteresowaniem, a pozostałe, no to już może być niespodzianka.
Śledzicie losy swoich absolwentów po to właśnie, żeby stwierdzić, ile zarabiają, czy mają pracę, czy ten kierunek rzeczywiście był trafiony, który...
To znaczy, my mamy od lat takie badania losów naszych absolwentów, ale też od kilku lat jest to centralnie badane poprzez sprawdzanie, ile zarabiają, czy są zarejestrowani jako bezrobotni, czy nie. I no, to, to jest przydatne, chociaż tak jak mówiłem, nie zawsze te oczekiwania naszych kandydatów co do rynku pracy no, się sprawdzają.
Minister Nauki i Szkolnictwa Wyższego Dariusz Wieczorek zapowiada, że tych uczelni w Polsce jest za dużo i będzie apelował o to, żeby je łączyć. Nawet są jakieś bonusy. Tutaj raczej, raczej nie ma takiej alternatywy łączenia w, w uczelni.
No, raczej nie.
Bo wszystko, co było, to zostało połączone, tak?
Połączyliśmy się z P W S Z-ką w Sulechowie, mówiąc w ten sposób, ale, że tak powiem, reasumując czy pod, podsumowując te, ten okres połączenia, no, z punktu widzenia finansowego nie było to korzystne, tak bym to powiedział. W tej chwili ministerstwo zapowiada inne narzędzia, które będą gwarantowały wzrost subwencji za to, że uczelnie się będą łączyć.
A dodatkowe te wszystkie działania, które podejmuje ministerstwo w, w, w tym procesie jakby zjednoczenia tych uczelni, jest dobrym kierunkiem? Za dużo jest tych uczelni, pana zdaniem?
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że jest za dużo uczelni publicznych i prywatnych. I zgadzam się z ministrem, że właściwie minister w przypadku uczelni prywatnych nie ma większego wpływu na to, żeby taką uczelnię zlikwidować.
I jest to pewien problem i to myślę, że środowisko od lat sygnalizuje pewne nieprawidłowości na, na, na wielu uczelniach, ale no, myślę, że teraz ta nowelizacja ustawy w jakiś sposób sprawę poprawi. Nie, nie sądzę, żeby od razu można było zlikwidować pewne nieprawidłowości.
Czyli trzeba stworzyć po prostu jednakowe standardy dla wszystkich typów uczelni?
One są.
No ale
No właśnie, ale tutaj powiedzmy niektóre uczelnie prywatne, nie mówię, że wszystkie, niektóre uczelnie prywatne czy większość nie prowadzi badań naukowych, zajmuje się tylko świadczeniem usług edukacyjnych. Tak? A ministerstwo powraca do tego, czy chce powrócić do tego modelu, gdzie kształcenie jest połączone z prowadzonymi badaniami naukowymi. Również w przypadku słynnych studiów podyplomowych, które taki kłopot, no kłopot, aferę spowodowały w słynnym Collegium Humanum, gdzie mamy możliwość prowadzenia studiów podyplomowych bez powiązania z innymi kierunkami. Tak? To znaczy każdy po dwa tysiące dwunastym, każda uczelnia może otworzyć studia, dowolne studia podyplomowe. Jeżeli to połączymy, że mamy studia powiedzmy pierwszego stopnia, drugiego stopnia, to, to naturalną rzeczą jest również uruchomienie studiów podyplomowych. To po dwa tysiące dwunastym zostało e, zniesione, to uwarunkowanie.
wracając do uczelni Uniwersytetu Zielonogórskiego, jak kierunek medyczny ewentualnie? On będzie rozwijany z tego, co czytam, tak? Będzie Centrum Kształcenia Przedklinicznego, tak?
Klinicznego, tak, będzie. To, to znaczy mam nadzieję uzyskać pieniądze z K P O na budowę tego e, obiektu. E, Jesteśmy w zasadzie przygotowani. I tak jak mówiłem, te kierunki związane z, z jakością życia, z poprawą jakości życia, czyli właśnie medycyna, fizjoterapia, e, pielęgniarstwo, położnictwo, ratownictwo medyczne, czyli de facto mam pięć takich kierunków, cieszą się bardzo dużą popularnością. No i myślę, że również mieszkańcy Zielonej Góry, Lubuszanie, no oczekują na to, żeby tych lekarzy, pielęgniarek, położnych, również ratowników medycznych było coraz więcej.
Zostają absolwenci.
Tak, zostają absolwenci, co mnie bardzo cieszy, bo myślę, że no taka jest rola uczelni, żeby tutaj przygotowywać na rynek regionalny specjalistów, dobrych specjalistów.
Gdzie będzie budowane to Centrum Kształcenia Przedklinicznego?
Na kampusie A, między budynkami dydaktycznymi w okolicy stadionu tego na ulicy, przy ulicy Wyspiańskiego.
Pytam o miejsce, bo planowane jest budowanie szpitala psychiatrycznego.
Mhm.
To z kolei wywołuje, wywołało kontrowersje przy ulicy Wyspiańskiego w Zielonej Górze. Tutaj jest też teren uczelni, tak?
Tak, my ten teren użyczyliśmy szpitalowi w Zaborze. Kto z Państwa był w Zaborze, no to wie, że Zabór to piękny pałac, piękny zabytek, ale na pewno nie jest to obiekt, który powinien być przeznaczony na placówkę medyczną. Myślę, że wybudowanie takiego szpitala nowoczesnego może być okazją Jak, czy, żeby pokazać, jak można zagospodarować tereny zielone zgodnie z przepisami, oczekiwaniami zarówno mieszkańców, jak i szpitala.
Czyli tam jest szansa, że ten szpital powstanie, czy będą jeszcze jakieś dyskusje, rozmowy na ten temat, jeżeli chodzi?
No oczywiście dyskusje trwają. Ja myślę, że to trzeba mieszkańcom wyjaśnić dokładnie, że zostały sporządzone bardzo wnikliwe ekspertyzy przez rzeczoznawców, przez dendrologów dotyczące zagospodarowania tych terenów i według tych opinii, które ja mam, czy ja otrzymałem, no to drzew, które mają być wycięte, jest dosłownie osiem. Pozostałe są to samosiejki czy takie krzaki, które, no, kto z Zielonogórzan pamięta Park Ruchu Drogowego, tam były kiedyś asfaltowe uliczki, zagospodarowanie, mini zoo, to wszystko zostało zniszczone, zdewastowane. A jak ktoś się przejdzie na spacer zobaczyć tam, zobaczy, jak to wygląda, to wzdłuż ulicy Wyspiańskiego na uklepanej ziemi parkuje masa samochodów.
Z tego, co czytam przynajmniej i tego, co oczekuje minister nauki i szkolnictwa wyższego, to tutaj uczelnie przede wszystkim mają skupić się także oprócz dydaktyki na badaniach naukowych, tak? Mają być te rozwinięte te, te akurat ten kierunek funkcjonowania uczelni.
Tak.
A jak będzie te relacje z przedsiębiorcami wyglądało? Wiem, że to też w poprzednich latach było dużo o tym mówiono, żeby po prostu z tym lokalnym rynkiem uczelnia dobrze funkcjonowała.
No badania naukowe no to jest nieodłączna część funkcjonowania uczelni, tak? Czyli pracownicy badawczo-dydaktyczni, czyli tacy, którzy prowadzą i badania, i prowadzą dydaktykę. Mamy w, u siebie strukturę instytutową. Tych instytutów jest dwadzieścia dziewięć, z tego dwadzieścia trzy posiadają pełne prawa e, nadawania stopni doktorów i doktorów habilitowanych z bardzo różnych dyscyplin, czyli poczynając od artystycznych, skończywszy na medycznych. Ale no przede wszystkim zależy nam na tym, żeby no funkcjonujemy w regionie, funkcjonujemy w, w Zielonej Górze i żeby właśnie z przedsiębiorstwami naszymi tutaj regionalnymi no jak najbliżej utrzymywać tą, tę współpracę. To widać choć może takie bardziej spektakularne rzeczy, jak studenci z Indii, którzy pracują w Lumelu naszym, a jednocześnie studiują na naszej uczelni, czy y, chociażby Seco Warwick, które ufundowało y, nowoczesne laboratorium dla Instytutu Inżynierii Mechanicznej. Czyli to tutaj w dwie strony niejako działamy. Na rzecz uczelni, ale również uczelnie starają się pomagać uniwersytetowi.
A jest też współpraca zagraniczna, czyli studenci wyjeżdżają, naukowcy wyjeżdżają do innych tego typu uczelni
Tak, to ja zawsze będę namawiał, żeby i naukowcy, czy stud- i studenci no, poznali inną uczelnię. Nie żeby tam zostać, tylko żeby zobaczyć, jak się studiuje, studiuje w innym kraju.
semestr, dwa semestry i wrócić.
To przez pandemię troszeczkę to zostało zahamowane, ale w tej chwili w ramach programu Erasmus plus ponad setka studentów, co najmniej ponad setka studentów wyjeżdża w ciągu roku na semestr albo dwa. Również naukowcy wyjeżdżają na takie wizyty.
Jutro inauguracja, tak?
Tak, zapraszam o jedenastej do auli przy ulicy Podgórnej.
A zapraszał profesor Wojciech Strzyżewski, rektor Uniwersytetu Zielonogórskiego. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.